Cześć, witajcie! W dzisiejszym odcinku będzie test nowego produktu, który prawdopodobnie zagości za jakiś czas w mojej ofercie sprzedażowej. Mianowicie będzie to tynk betonowy modelowany za pomocą folii. Zapraszam! Wyobrażając sobie, jak wygląda beton, zawsze w głowie miałem taki obraz takich filarów na jakiejś hali betonowych, gładkich, z delikatnymi porami, czy też takiego, takich betonów architektonicznych, takich bloków betonowych. Często szukałem takiego tynku, który jak najbardziej mógłby odzwierciedlić właśnie taki efekt betonu, takiego szalunkowego, architektonicznego, gładkiego, właśnie z takimi drobnymi porowatościami. I myślę, że znalazłem, ponieważ firma Rock właśnie wprowadziła taki tynk betonowy modelowany za pomocą takich oto folii. Te folii, folie występują w arkuszach w rozmiarze sto dwadzieścia pięć centymetrów na dwieście pięć, czyli takich dużych arkuszach. No i te folie przykleja się do tynku, wygładza pacą, no i tworzy się właśnie taki efekt, jak powiedziałem, gładkiego betonu z drobnymi porowatościami. Ja za chwilę przejdę do takiej części testowej, gdzie zobaczycie krok po kroku, jak ja sam testuję ten produkt. Nie byłem na żadnym szkoleniu, nie dostałem materiałów w sensie płatnych promocji, nigdzie tutaj nie widnieje takie logo. Ja po prostu kupiłem ten materiał, bo chciałbym też ten produkt sprzedawać, jeżeli oczywiście spełni on moje oczekiwania, no i myślę, że i wasze. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo może nic z tego nie wyjść, bo jak to w przypadku testów nie zawsze wszystko się udaje, są to jakby nie było testy, dlatego też ten odcinek nie nazywam odcinkiem szkoleniowym, a odcinkiem testowym, bo sam pierwszy raz ten produkt będę testował. Na waszych oczach wy też zobaczycie to wszystko, jak ja to wykonam krok po kroku, po raz po prostu pierwszy. Oczywiście dostałem od mojego kolegi Roberta instrukcje telefoniczne, jak to wykonać, jak technicznie do tego podejść krok po kroku. Też jakieś pojęcie znam, bo trochę, znaczy pojęcie mam, bo, bo trochę takie produkty tego typu znam, to też mniej więcej wiem, jak co do tego podejść, ale wcześniej nigdy jeszcze z tym produktem styczności nie miałem. Także zobaczycie to dzisiaj wszystko po raz pierwszy, jak to wychodzi, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że to wyjdzie ładnie. No i e, wtedy będziecie też widzieć, czy ten produkt jest też warty waszej uwagi. Widziałem zdjęcia, jak to wygląda, jak na próbkach wygląda, jak wygląda na jakiejś ścianie taki tynk i bardzo mi się podobał. Także mam nadzieję, że też Wam się spodoba to, co dzisiaj zrobię i pokażę. Także zapraszam Was do części testowej. Zaczynamy oczywiście od podkładu. Podkład jest tutaj podkładem systemowym i oczywiście też jest marki Rock i nakładam go pędzlem, no, lub wałkiem.
Odpowiednio docinam sobie folię, docinam ją w dwóch kawałkach, tak żeby na tej próbce stworzyć taki efekt jakby połączenia dwóch płyt betonowych. To jest też dość istotne, ponieważ te arkusze mają swoją ograniczoną wielkość, no i też na ścianie musimy ten efekt wykonać jakby w formie płyt. Nie da się jakiejś dużej powierzchni wykonać jednolicie, ponieważ, no, jak powiedziałem, arkusze mają swoją, swój wymiar i tego wymiaru musimy się trzymać. Następnie musimy się troszeczkę pobawić proporcjami, ponieważ tynk jest w takiej wersji sypkiej i rozrabia się go z wodą. Są oczywiście odpowiednie proporcje, czyli na pięć kilogramów tynku wlewa się jeden przecinek siedemdziesiąt pięć litra wody. Ja oczywiście tyle nie będę potrzebował, żeby rozrobić, dlatego sobie to rozsypuję. Rozsypuję sobie to na wadze, tak żeby te proporcje były idealne i żeby niczego po prostu nie zepsuć. Po rozrobieniu tynk jest w zasadzie gotowy do użytku. Nie trzeba jakoś specjalnie oczekiwać jakiegoś czasu, żeby ta masa się przegryzła czy coś w tym stylu. Można od razu tynk nakładać na ścianę, czy tam jak w tym przypadku formatkę. Nakładamy jedną grubszą warstwę tynku. Następnie bierzemy sobie albo taką pacę z zębem, tutaj zero przecinek pięć, albo na przykład tak jak tutaj ja mam taką szpachelkę do nakładania kleju pod, pod panele, która ma właśnie takie zęby. I chodzi o to, żebyśmy tak troszeczkę ten tynk przeczesali po to, żeby zyskać taką, powiedzmy, napowietrzenie tego tynku. Następnie te przeczesanie będziemy delikatnie przygładzać. Przed tym jak przyklejamy folię, oczywiście tę folię należy spryskać wodą. Jest to dość istotne i nie należy o tym zapominać.
No i zabieramy się za przyklejanie. Przyklejamy dwa kawałki, tak właśnie, żeby stworzyć taki efekt połączonych dwóch płyt betonowych. E, przytykam folię, delikatnie ją układając, a następnie biorę pacę i wyciskam nadmiar materiału oraz wszystkie pęcherzyki powietrza, tak żeby ta folia była dobrze na całej płaszczyźnie przyklejona do powierzchni. Powoduje to, że powierzchnia będzie jednolita i taka właśnie fajnie gładka, taką jak mam nadzieję będę w stanie osiągnąć. No jest trochę babrania i zabawy z tym materiałem, szczególnie na próbce, ponieważ jak dociskałem palcem, to ten materiał gdzieś tam wypływał mi na boki, ale tak ma być. Myślę, że na dużej powierzchni jest to tutaj łatwiejsze wbrew pozorom do ogarnięcia, ponieważ jak przykleję sobie taką dużą folię na, na ścianie, na kawałku ściany, gdzie jest nałożony tynk i zacznę wyciskać ten tynk, no to po prostu go sobie tam wykorzystam do przyklejenia kolejnej tej folii i myślę, że to na ścianie powinno pójść bardziej sprawnie. Ja też to robię pierwszy raz, dlatego też te moje ruchy są nieco bardziej niezgrabne i też dopiero tego materiału się uczę. I teraz tak, teraz jak to już wszystko jest przyklejone, to trzeba dać temu poleżeć i to dobrych parę dni, szczególnie u mnie w warunkach moich pracowni, gdzie tu jest dość chłodno, to też tym bardziej to będzie trochę dłużej przysychało, bo chodzi mi o to, żeby uzyskać właśnie taką jak najbardziej gładką strukturę. A z tego, co się dowiedziałem, to im dłużej ta folia jest przyklejona, tym ta struktura jest gładsza. Dlatego też zostawię ten tynk, no myślę, że spokojnie na trzy cztery dni, żeby on sobie tak przysychał, jak się da w moich warunkach, w mojej pracowni. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście będę to komisyjnie przed Wami wszystko ściągał, no i zobaczycie, czy, czy wyszedł ten efekt, czy niekoniecznie. Z tego, co też wiem, to jeszcze trzeba później po ściągnięciu folii trochę temu dać jeszcze poleżeć, żeby to już całkiem doschnęło, bo ta folia trochę ten tynk kisi, ale e, zobaczymy. No wszystko za parę dni e, zobaczycie. Oczywiście szybciej nieco na, na ekranie, bo to już za chwilę, ale ja poczekałem, tak jak powiedziałem, cztery dni na to, żeby to wszystko rozpakować.
Later.
No i mamy to, moi drodzy. Z waszej perspektywy tego nie widać, ale już widzieliście wcześniej, jak ściągnąłem tą folię i zrobiłem zbliżenie, że rzeczywiście są takie drobne pory, jest to ładnie gładziutkie. No wygląda ciekawie, tak jak prawdziwy no właśnie beton. Jakbym jeszcze teraz to położył jakimś na to e, delikatny lakier w takim półmatowym, satynowym połysku, myślę, że to by wyglądało jak płyta betonowa, taka bardzo gładziutka. Oczywiście ten produkt jest jeszcze w fazie testów, już jest w sprzedaży, ale te wszystkie systemy impregnacyjne dopiero są troszeczkę testowane. Dlatego ja tu jeszcze teraz impregnatu na to nie położę, choć mam jakieś pomysły, jaki impregnat położyć na to, ale poczekam do tych systemowych. Nie chcę tego babrać swoimi jakimiś różnymi rzeczami i eksperymentować. Jeżeli jest systemowy, to na taki poczekam. Oczywiście jak taki też uda mi się nabyć, to Wam pokażę, jak to wszystko wyszło. Za chwilę zobaczycie sobie w zbliżeniu, jak ten tynk wygląda. Naprawdę jest to rzeczywiście powierzchnia jak, jak płyta betonowa, czy taki właśnie beton gdzieś tam szalunkowy, który tam gdzieś możecie zauważyć na, na ścianach, gdzieś w jakichś konstrukcjach. Także myślę, że efekt jest zamierzony, taki, jaki bym chciał stworzyć. Fajnie też wygląda te przejście tych dwóch, tych dwóch folii, że jest taki ewidentna, tak jakby fuga z, z wykonana naturalnie po prostu z połączenia dwóch folii, także wygląda to naprawdę fajnie i ciekawie. Tynk, jak powiedziałem, nie jest jeszcze zaimpregnowany. Ten impregnat, z tego co wiem, to tam jest testowany w firmie Rock i, i on za lada chwila będzie dostępny. Także cały system będzie u mnie również dostępny. Teraz zapraszam Was na pełną prezentację już tak z bliska, żebyście mogli dokładnie ten tynk zobaczyć. Oczywiście, jeżeli odcinek się Wam podobał, to wrzucajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robiliście. No i wiadomo, sprawą widzimy się za tydzień w niedzielę o dziewiętnastej. A jak już doskonale wiecie, wszystkie produkty łącznie również z tym produktem też będzie w mojej ofercie sprzedażowej. Ale wszystkie te, które widzieliście wcześniej, też są w mojej ofercie sprzedażowej, także jeżeli Was coś interesuje, co widzieliście na moim kanale, to piszcie do mnie, bo wszystko mogę Wam zorganizować. Na dziś to tyle, widzimy się za tydzień. Do zobaczenia, cześć!
Day in, day out, it's the same We're walking down, same job, same town. 'Cause we've been taught that's the way our world goes round. Walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow. But when it melts, the other ways will show. We're gonna make the footsteps on our own. That life can wait just for a while. That life can wait. So take that aside and just go on.